Dziwny jest ten!
Stop, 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 to nie jest ta piosenka.
I want to break free. I want to break free. I want to break free from your lies, you're so self-satisfied, I don't need you. I've got to break free, yeah. God knows, God knows I want to break free. To pozwól, że kulturalnie się przedstawię. A więc jestem Freddie Mercury, a właściwie starym człowiekiem i pracuję tu na pół etatu. Miesięczna moja pensja wynosi górala. Jest już połowa miesiąca, a ja jestem bez grosza. Znacie to, nie? <laughs> Też to znasz? Nie będę śpiewał. <clears throat> Widzisz, dopóki cię jeszcze nie poznałem, to myślałem sobie, że jesteś laską bez właściwości.
Co to jest?
No to ja. Zobacz. Identyczny, nie ma wąsy nawet tak zrobione. Oczy, ta fryzura.
Ta fryzura.
Od księżnej Diany dostałem na pamiątkę.
No. Ale jak usłyszałem o tym twoim hifie, to miałem takie: nareszcie laska, wreszcie coś! A ty mówisz, ale mnie to nie definiuje. Kumam. I choć sytuujemy się na tej mapie nieba gdzieś zupełnie indziej, to myślę sobie, że ty jednak masz jaja.
Co będzie z takiej dziwaczki? Lecz zaraz znalazł się kupiec. Na obiad można ją upiec. Pan kucharz kaczkę starannie piekł jak należy w rytwannie. Lecz miał obiad podając, to z kaczki zrobił się zając. W dodatku cały w buraczkach. Kaczka to była dziwaczka. Zawsze mi groziła, jak przechodziłem przez korytarz. Miała ząbki jak myszka. Bardzo drobne i ostre. Szczerzyła na mnie te ząbki i wysuwała spiczasty języczek. Mało tego, co oni się nastarali, żebym w tym niebie został. Byłem jedyną znaną osobą w niebie Zanzibaru, dlatego myśleli, że zatrzymają mnie palmami, drinkami, ciepłym morzem, a ja do nich... Już się nie ma, a do końca Naucz się tych dwóch radosnych słów. Hakuna Matata.
Tak się śpiewa, kochana.